Ty, Hyper, na kogo głosujesz w tych wyborach?
Na Bidena.
B się jest na B.
Kurwa, no zooma chciałem trafić, no ale nie wyszło, no Tomek. Zdarza się.
Ale jak to nie siadło z takiego bliska? Ja pierdolę, przecież mu lufę wkładałeś do ryja praktycznie.
Short, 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 both short.
Jebie. Short.
Oh no.
Wszedłem dolny saju.
Ja przyszedłem, Nie ma niebieskiej.
Jest dolny jeden.
Mogę ci najdować na teraz, Pago.
Daj.
Dobra. Może odpuścić.
Dajesz?
Najduję. Ja nie mam.
Kurwa!
Na górze jeden. Przy dużym. Zbroi!
Ja myślałem, że kurwa bomba jest tu bliżej mnie, wiesz?
O kurwa. O kurwa, jaki head ten drugi, ja go nie widziałem, przysięgam wam. Co za pojebana gra.
Masz dużo skinów i chciałbyś je wymienić na jakiś fajny przedmiot, a dodatkowo nie stracić na prowizji strony. Tak się składa, że przy pierwszych trzech wymianach na Pirate Swap z kodem Uniwersum otrzymasz bonus, który jest dobierany odpowiednio do wartości transakcji i może wynieść do $10. Zaznacz skiny, które cię interesują i gotowe. Oferta wymiany przychodzi w mgnieniu oka. W sytuacji, gdy brakuje ci skinów do dokonania wymiany, możesz skorzystać z opcji doładuj saldo. Wystarczy wybrać kwotę oraz jedną z dostępnych metod płatności. Co ważne, używając kodu Uniwersum zyskujesz 35% bonus do depozytu, dzięki czemu otrzymasz znacznie więcej pieniędzy na skiny. Dodatkowo na stronie znajdują się giveawaye i zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe dolary do wymiany.
Kiedy ma złota piątka? Nie wiem, nie wiem. O, ej!
Co to?
Nóż, Factory New 007. Nie najgorszy.
A ile tych skrzynek otworzyłeś?
Stówkę.
100 skrzynek? Ile taki kosztuje?
Mega czyściutki jest.
Ile taki kosztuje?
Nie wiem, ale sobie pogramy na nim.
Wow, ale fajny!
550 dolarów?
Będziesz ten grać na nim?
Nie
50 zł. Mocna reakcja. Musisz się dobra, pociesz się. Dobra. Teraz się cieszy, jak coś, to teraz szotujcie. Teraz się cieszy.
To była moja pierwsza, jak jechałem do Poznania, do Dzięcioła, to była moja pierwsza podróż pendoliną i nie wiedziałem, że w pociągu nie da się kupić biletu. W sensie nie wiedziałem, że trzeba mieć bilet kupiony wcześniej. Wsiadłem do pociągu, nie dość, że wsiadłem do pociągu, to jeszcze wsiadłem kurwa se do pierwszego wagonu, okazało się, że to jest pierwsza klasa.
I mi zajebali tak. Mandat za jazdę bez biletu i jeszcze kurwa zajebali mi za pierwszą klasę, bo siedziałem w miejscu w pierwszej klasie. No. Więc tak moja podróż do Poznania drogo była. No ale tak się człowiek uczy życia. Bo kiedyś w tych innych pociągach to się siadało, się u konduktora kupowało, nie? A Pendolino to była wtedy... No przynajmniej ja nigdy nie jechałem. Ale nie dość, że kurwa, nie dość, że wsiadłem bez biletu, miałem karę, to jeszcze w pierwszej klasie usiadłem.
Za ile strzelisz z cyca? Ale patrzcie, jak mi cycki rosną, widzowie, ej. Patrzcie, trochę na siłkę pochodziłem, i patrzcie, co tu się kurwa dzieje. Teraz, ej, teraz jak będę strzelał z cyca, to ten cyc jak mi pierdolnie do góry, to mi zęby wybije, kurwa, nie?
Stary, jest 10 stopni na dworze, przecież to kurwa pizga w chuj. A co jest najgorsze, że kaloryfery powyłączały te kurwy jebane, nie?
Ja mam 16 na dworze teraz.
No ja mam 10.
Uuu, no to nie dziwne, że ci zimno.
A jednak jest.
B czyste.
No tak, wiadomo, że B czyste.
Plecy
O kurwa. Ty no tak to jeszcze nie zmisowałem granatu. Co jest kurwa?
O kurwa.
Ty panowie, zapalnik w butelce mi się spierdolił.
To dwóch za czerwo masz.
Ja fleszuję nad garaż. Dałam jakiegoś.
Ta, ja na silosie.
Jeszcze jeden jest tutaj.
Pago, tu.
Pierdolę.
Ja im na plecy wchodzę.
To ja czekam chwilę.
Silosem a przybo.
Hyper, can you drop something?
I wyrzucił kurwa do bana, nie? Ja to reportuję go, report.
Yes, yes. Drop me out next time.
O kurwa, przechlapany masz Hyper.
No kurwa, to jestem w dupę wsadzam lufę.
Microphone muted.
Push me to Nico.
Ale zazwyczaj ogólnie w sumie też była taka meta, bo miałem takie epizody, że z nowej podkładki wracałem do starej, bo mówię, nie da się na tej nowej grać, za śliska. To na starej już też nie mogłem zabić, bo była za wolna i się trochę przyzwyczaiłem do tej szybkiej.
Rio!
To było,
Co było?
Słyszałeś to?
Co?
No, coś dudniło, nie ja się boję, co ty robisz z moim życiem?
Co? Co dudniło?
Hello, hello.
Nie.
Jaja sobie robisz.
Nie no, ja się rolowałem na plecach.
Pod drewnem musi być.
Okej! CT, ticket. Co tu jest, no?
Czy jest pod drewnem gdzieś?
Jezu, niech ta gra zdechnie już, kurwa mać, no. Przebiega z prawej do lewej, człowieku, i w łanta przecież. Idź w chuj.
Mówiłem.
Ciekaw strefę chyba chowałem.
O kurwa. Granatę mi dali.
Pierdolony stary dziad. Zobacz, jak on wygląda, obsraną dupę ma.
I my sobie pójdziemy do
Ja pierdolę, jak można tak wyglądać.
No dobra.
<laughs> To jest kurwa dramat.
Mimo że wiedziałeś, że ta forma emerytów to różnie z nią. Zwłaszcza, że ja po takiej przerwie sztywno strasznie. Kurwa! Ręka mi jakoś tak lata dziwnie, zobacz. Nie wiem, co się dzieje, nie? Nie wiem. Kurwa, jak to dziwnie lata.
Idę. Dwóch.
O! Co? I co to było, kurwa?
Vent.
Jeszcze rampa.
Krótkie.
Małe drzwi.
No kurwa, no pomóż mi!
Pomóż mi.
No stoję sam w sajdzie, a ty się chowasz, kurwa, na tym.
Ty nie musiałeś się wychylać z tego BS-a, kurwa, w ogóle, co ty się do niego prujesz?
No ale ty mi wybiegał z małych drzwi, kurwa, to co miałem zrobić?
Kurwa, krowo cycata, co się prujesz znowu? Ty, uspokój się tam. Graj normalnie, a nie. Chłop ci patrzy, kurwa, z aqua rampy, a ty się wychylasz, kurwa. Miałeś małe drzwi tylko patrzeć, do lewej się obrócić, nic więcej.
To trzeba było tak powiedzieć, kurwa, bo ja nie wiedziałem, że on stoi nawet.
Ale co powiedzieć, kurwa? Ja ci wszystko mam mówić?
No ale to...
Było info, było całe info.
Ja chuja słyszałem, nic nie słyszałem, kurwa. A ty kurwa mnie nie obrażaj, człowieku, bo ja cię kurwa nie obrażam. Więc tul pysk, kurwa.
Byłem dzisiaj u dentysty w ogóle, Tomek, nie?
No i co?
Ja mówię, że napierdalam, znaczy boli mnie jedynka, nie?
Mhm.
A babka mówi, że ona nic nie widzi. I że w sumie tam jest lekki ubytek, ale z tym nic nie da rady zrobić, bo mam reflux i że mi wyżera kurwa od środka zęby.
No.
I to zostawić, jak będzie mocno napierdalał, to kanałowo się wyleczy i gitara, kurwa, o.
Aha, czyli powiedziała ci nic, ale zabrała hajs.
No, zabrała hajs za dwa następne zęby, które mi zrobiła, no, ale tam małe dziury jakieś, ale tak ogólnie to... No, powiedziała, że na razie może boleć i żeby kupić sobie pastę do zębów Elmek na nadwrażliwość i możliwe, że będzie okej, nie? Łatwo nie jest.
A boisz się dentysty? Taki masz jakiś...
Tak, znaczy, kurwa, nie lubię chodzić, tak? Nie lubię chodzić do dentysty.
Ja też nie lubię, tak kurczę.
Nie mam takiego czegoś, że się boję, ale nie lubię, stary. Ja tyle miałem rzeczy z dentystami, tyle przeżyłem, że powiem ci tak, mnie na razie na ten moment nic nie zaskoczy. Ja miałem, kurwa, nie wiem, z 10 zębów kanałowych, połowę mi wyrwali, różne jakieś zapalenia, kurwa, dziąseł, zapalenia, kurwa, tam kości, stary, co ja przeżywałem, to chuj, nie?
No.
To wiesz. Ale do dzisiaj dalej nie lubię, jak mi kanałowy robią. Jakoś tak nieprzyjemne to jest, chociaż to nie boli już teraz, jak robią, ale to jest nieprzyjemne, bo czuję, jak te nerwy wychodzą, kurwa, z tego zęba, no. Jest takie dziwne uczucie.
Ja miałem, powiem ci, że taki miesiąc, że u dentysty byłem, nie wiem, chyba z 10 razy w jednym miesiącu. Ale to miałem już tak jakby robione wszystkie zęby.
Ja w ogóle ile pieniędzy ci tam doznaję, ej, za kurwa wejście i kurwa przejrzenie zębów albo coś, tam płacisz kurwa od razu stówy, tam leci hajs kurwa jak z kranu woda. Tam tak ci kroją, że kurwa ja to 1500, dwa koła, jak trzy koła mi kiedyś powiedzieli, kurwa, że kanałowy jeden, że coś tam trzeba, bo to kurwa ja powiedziałem 2800, ja nie byłem zdziwiony.
No tak dentyści się teraz cenią, hyper, no.
To kurwa takie ceny są, że ja to kurwa tyle pieniędzy wyjebałem na dentystów w swoim życiu, że bym kurwa dobre auto kupił, nie?
Tam kurwa jest rozbój w biały dzień u dentysty.
Ty, Tomek, masz pewnie wszystkie zęby.
Znaczy nie mam idealnych, no też mógłbym sobie zrobić w sumie.
Ale ty masz wszystkie zęby?
Tak, ja mam wszystko.
No to widzisz, no. Ja nie mam sześciu. I widzisz, Tomek, i dlatego będziemy na PGC i Izak ci to zmieni, nie? Bo ty masz sparring z Izakiem, z Pago, o ile wiem. I tam jeszcze takimi dwoma typami, bo mają kosę z tobą, więc musisz, no wiesz, Tomek, kolejka jest do ciebie. Ja będę ci kibicował, jak coś. No ja będę 5 albo 6 implantów, ale chyba 5 będę wstawiał, to mi tam z 23 tysiące mi obliczyli, 22, coś takiego. Może po zniżce, to tam jeszcze się potarguję, nie? Z dentystą, więc może mi troszkę jeszcze taniej wyjdzie, bo jest taka możliwość ogólnie.
Wypadły ci zęby, Bartosz?
Ta.
Które?
Kurwa, wszystkie prawie.
Jak to?
Ja już nie mam 6 zębów przecież.
A ktoś ci zajebał, czy same sobie wypadły?
No właśnie chcę się dowiedzieć, bo nie pytałem.
Nie.
Ale co da?
Przecież ty wiesz, kurwa, no po prostu psują się i kanałowe miałem i się wyjebały. Ja się kurwa z nikim nie będę bił w fejmie, bo ja bym wszystkich najebał. Ja bym kurwa taktykę styl żółwia zajebał i bez szans.